Cześć, dzisiaj rozpakujemy sobie realme G T Neo dwa. Jest to ich najnowszy smartfon, który w poniedziałek będzie miał swoją premierę. Charakteryzuje się Snapdragonem osiemset siedemdziesiąt, ekranem sto dwadzieścia herców, AMOLED od Samsunga, ładowaniem sześćdziesiąt pięć watów i ulepszonym chłodzeniem. Zobaczmy, co mamy w środku. A w pudełku mamy powitanie w Realme Family. Jest tutaj prawdopodobnie instrukcja. Dalej mamy telefon. No i teraz najfajniejsze, czyli rozpakowywanie smartfona. Wklejamy folię. I uruchamiamy smartfon. Dobra, smartfon się włącza, a my sprawdzamy, co jest jeszcze dalej. Dalej jest kabel U S B C do ładowania. No i oczywiście ładowarka o mocy sześćdziesięciu pięciu watów z autorskim rozwiązaniem Super Dart Charge. Smartfon nam się konfiguruje, więc możemy jeszcze obejrzeć, jak on wygląda. Tutaj w lewym górnym rogu mamy kamerkę do selfie. Na górnej części jest tylko mikrofon. Na prawym boku jest przycisk, y, blokady. Na tyle mamy trzy kamery i dwie lampki doświetlające. Jest tu kamera sześćdziesiąt cztery megapiksele, ta główna. Plecki, jak widzicie, lśnią się na taki czarny kolor. Na lewej stronie znajdują się przyciski głośności, a na spodzie mamy slot na kartę SIM, mikrofon do rozmów, złącze U S B C do ładowania i głośnik. No i po szybkiej konfiguracji mamy ekran główny, smartfon już jest uruchomiony. Tutaj mamy szufladę z aplikacjami. Przeciągając w prawo widzicie aplikacje, które są domyślnie zainstalowane na smartfonie. W lewo mamy tutaj najnowsze informacje, ale to, co oferuje ten smartfon, dowiecie się z pełnego testu, który już w poniedziałek.